Przegląd szafy łatwo powiedzieć, ale tak naprawdę od czego zacząć? Może być taka sytuacja, że macie ogromną ochotę zrobić czystki w waszej garderobie, ale macie tam dużo rzeczy i tak naprawdę nie wiadomo, od czego zacząć, jakie są kryteria, według czego się kierować, żeby dokonać selekcji tej garderoby. I już podpowiadam, co jest najważniejsze. Pierwsza najważniejsza rzecz, sprawdzamy, czy ubrania są optymalne dla nas rozmiarem, czy z czegoś już nie wyrosłyśmy, wzdłuż, wszerz, nie ingeruję, ale sprawdzamy przede wszystkim, czy te rzeczy dzisiaj na nas pasują. Nie ma sensu trzymać rzeczy za dużych i nie ma sensu trzymać rzeczy za małych. Wiem, że lubimy się oszukiwać, że jak schudnę, to wrócę do jakiejś sukienki. Uwierzcie mi, że jak stracicie kilka kilogramów, to będziecie pragnąć tego, żeby założyć coś totalnie nowego. Kolejna rzecz to kolory. Na pewno wiecie, w jakich kolorach czujecie się najlepiej, które służą Waszej urodzie. Macie też swoje ukochane trendy. Mam nadzieję, że po otwarciu szafy są tam kolory dominujące i mam nadzieję, że to nie jest czerń, szarość i tylko i wyłącznie ciemne kolory. Więc jeśli już wiecie, w których kolorach lubicie siebie najbardziej, po które sięgacie najchętniej, to znaczy, że prawdopodobnie to jest Wasza baza kolorystyczna i dobrze trzymać się takiej właśnie palety. Mamy rozmiar, mamy paletę kolorów. Trzecie kryterium to jakość ubrań. Są ubrania, które kochamy, nosimy już od wielu sezonów, ale one nie wyglądają, to znaczy one są już zmęczone i spełniły swoją rolę, wykonały swoje zadania i teraz z czystym sercem możecie dać im odpocząć, bo te ubrania już dłużej Was nie będą zdobiły, więc wszelkiego rodzaju zniszczenia, no niestety z naszej szafy powinny zniknąć. Kryterium, które lubią wszystkie stylistki, to oczywiście fasony. Są fasony, które służą naszej sylwetce, podkreślają naszą figurę, powodują, że wyglądamy na bardziej proporcjonalne, bardziej zgrabnie, smukło. W zależności od tego, jakie lubicie budować stylizacje, podkreślające nasze proporcje, nasze kobiece sylwetki, albo takie, które są bardziej oversize'owe, nonszalanckie. To już od Was zależy, jaki charakter ubrań lubicie, ale warto wziąć pod uwagę też kryterium, jakim jest fason danej rzeczy. Są też rzeczy, które niepotrzebnie skracają naszą sylwetkę albo poszerzają. I jeżeli nam nie zależy świadomie na takim efekcie, to warto takie rzeczy usunąć na bok. Ostatnie kryterium, które być może wydaje się Wam zawiłe, ale mam nadzieję, że w związku z tym, że na rynku i w internecie znajdziecie masę porad, jest już Wam dużo łatwiej określić, jaki styl i charakter ubrań pasuje do Was najbardziej, w których rzeczach czujecie się sobą, które najchętniej nosicie, które to są te ubrania, które poprawiają Wam nastrój i powodują, że macie ochotę w nich wyjść i podbić świat. To są rzeczy, które oddają Wasz styl i charakter, które Was nie przebierają. I tutaj z czystym sumieniem należy dokonać takiej oceny, czy to jest rzecz, którą mam ochotę założyć jutro.
Jak będę miała możliwość wyjść z koleżanką na kawę, czy też ona musi poczekać jeszcze kilka sezonów, żebym podjęła decyzję, że tak, założę jutro te spodnie. Wszystkie rzeczy, co do których macie wątpliwości, są prawdopodobnie tymi, których nie zakładacie za chętnie, być może nie nosicie ich w ogóle i szukacie trochę argumentów w głowie, kiedy będę mogła to założyć. Jeśli macie ubrania, które są dobre jakościowo, są ciekawe, ale z jakichś powodów Wy nie macie ochoty ich nosić, prawdopodobnie powinnyście się ich pozbyć, ale niekoniecznie wyrzucać. Są różnego rodzaju aplikacje, jest możliwość odsprzedania ubrań, a być może w Waszym najbliższym otoczeniu znajdzie się ktoś, kto ucieszy się z jakiejś nowej garderoby. Słuchajcie, rzeczom trzeba dawać drugie życie, więc zachęcam Was do tego, żeby oddawać te rzeczy dziewczynom, które będą chętnie nosiły je w swoich stylizacjach, a zostawić w szafie tylko te ulubione, bo prawda jest taka, że my mamy szafy przepełnione ubraniami, ale nosimy zdecydowanie około 20-30% naszej zawartości tej garderoby, więc zostawmy w szafie tylko te najfajniejsze ulubione rzeczy. Przejdźmy do konkretów. Od czego zaczynamy? Przede wszystkim, co jest najważniejsze, jak wybieram się zazwyczaj jako personal shopperka do klientki na przegląd szafy, to przed przyjściem proszę, żeby zgromadziła w jednym miejscu wszystkie swoje ubrania, dodatki i akcesoria. Jeśli chcemy dokonać przeglądu szafy aktualnej kolekcji z bieżącego sezonu, to chowamy w kartony ubrania z poprzedniego sezonu, tak żeby nie tworzyły nam bałaganu i żebyśmy miały tylko i wyłącznie przed sobą rzeczy, które będziemy nosić w aktualnie trwającym sezonie. Proszę, żeby zgromadzić wszystkie ubrania, akcesoria, dodatki i mieć także dostęp do lustra. To też jest ważna wskazówka, że jak będziecie przeglądać swoją garderobę, to żebyście miały gdzieś dostęp do lustra i mogły się przeglądać na bieżąco, czy dana rzecz do Was pasuje, czy dany kolor podkreśla Wasz typ urody i jak ta rzecz się prezentuje. Od czego zaczynamy? Przede wszystkim nie musimy wyciągać wszystkich ubrań z naszej garderoby. One mogą sobie tam zostać, a my będziemy po kolei systematycznie przeglądać różne części garderoby. No i tutaj ważne, żeby ta garderoba była posegregowana, to znaczy w jednym miejscu wisiały ze sobą sukienki, obok były koszule bądź też spodnie. Swetry były też ułożone w jednym miejscu, bo to nam ułatwi logistycznie przegląd tego, co w tej garderobie aktualnie się znajduje. Zazwyczaj proponuję, żeby przegląd szafy rozpocząć od dolnej części garderoby, czyli od spodni, spódnic, w zależności co macie w szafie, czego macie więcej, bo dolna część to jest nasza baza w garderobie i zazwyczaj tam mamy dużo rzeczy klasycznych, które budują taką podstawę naszych stylizacji. W związku z tym na tapetę bierzemy na początek wszystkie spodnie i sprawdzamy, Czy przypadkiem nie jest tak, że w naszej szafie mamy 15 par jeansów o różnym odcieniu, z różnymi przetarciami, ale tak naprawdę te jeansy nie wprowadzają niczego nowego w nasze stylizacje. W związku z tym propozycja jest taka, żeby zostawić kilka, dosłownie 3-4 pary ulubionych jeansów i fajnie, żeby to były jeansy różnorodne, takie z wąską nogawką, z szerszą, krótszą, dłuższą nogawką, to już w zależności od tego, w czym Wy się czujecie dobrze, jaki fason Wam służy i w jakich stylizacjach czujecie się najbardziej sobą. Przeglądamy przede wszystkim garderobę pod kątem rozmiaru i tego, czy krój nam służy. Proponuję zrezygnować ze wszystkich biodrówek, ponieważ biodrówki absolutnie nie działają dobrze na naszą sylwetkę i proporcje, ale jak najbardziej trzymać spodnie z wyższym stanem. Jeśli chodzi o szerokość nogawki, to już według Waszego uznania. Jeżeli dobrze się czujecie w wąskiej nogawce, bo lubicie podkreślać nogi, trzymamy spodnie rurki. Jeżeli lubicie coś luźniejszego, ja na przykład jestem fanką spodni, które mają krój oversize'owy i jakbyście zajrzały do mojej garderoby, to większość to są właśnie spodnie oversize'owe. W związku z tym to jest moja baza i ja te spodnie najchętniej noszę i ich mam najwięcej. Ale też sprawdzam systematycznie, których już nie mam ochoty nosić, czy one są dobre rozmiarowo i przede wszystkim, czy są dobre jeszcze jakościowo. Czerń spiera się najszybciej, więc przy czarnych spodniach trzeba rotować te spodnie częściej. Zostawiamy tylko te pary spodni, które naprawdę lubimy. Nie trzymamy rzeczy na potem i nie trzymamy rzeczy po domu, bo jak już teraz dobrze wiemy, po domu też fajnie mieć ubrania, w których my się czujemy atrakcyjnie i komfortowo. Kolejna wskazówka, w jaki sposób warto przejrzeć, które spodnie zostawiamy, to podział na spodnie, które nosimy casualowo, na co dzień, weekendowo, po pracy i na te, które sprawdzają się tylko i wyłącznie formalnie. Podejrzewam, że część z Was w pracy ma troszkę odmienny strój niż ten, który nosi weekendowo, w związku z tym dobrze mieć kilka par tych do pracy, ale także zostawić spodnie, które lubicie nosić na co dzień bardziej w charakterze sportowym. Bardzo ważne, aby w trakcie przeglądu szafy mieć ze sobą jakiś notatnik i systematycznie zapisywać, czego nam w tej garderobie brakuje. Bo być może nasza sylwetka dobrze wygląda w spodniach, które mają jakieś przetarcia albo deseń, wzór i takich spodni nam brakuje, bo mamy jedną ukochaną parę, ale chętnie nosiłybyśmy wiosną coś w jaśniejszym kolorze. Zapisujemy. To nie znaczy, że musimy to kupić w przeciągu tygodnia, ale przy najbliższych zakupach będziemy wiedziały, do czego się odnieść. Jeśli są z nami dziewczyny, które są fankami spódnic i lubią spódnice ołówkowe, bądź też kloszowane, długość mini, midi, maxi, to kolejnym etapem jest przyjrzenie się, jaki rodzaj spódnic mamy, czy one są całosezonowe, czy zostawiamy tylko te na lato, które nadają się do pracy, no i przede wszystkim, czy są dobre rozmiarem i czy nie są zniszczone. Gdy mamy już rozeznanie, jakie mamy spodnie, czy ich krój, fason, a także jakość jest jeszcze optymalna do tego, żeby z nami zostały przez kolejny sezon. Wiemy już, jakie mamy spódnice, to możemy przejść do sukienek.
Mam nadzieję, że jeżeli pracujecie w korporacji i na co dzień lubicie strój troszkę bardziej elegancki, to w Waszej garderobie nie brakuje sukienek. Sukienki ubierają nas w całości, są niesamowicie praktyczne, ale też warto zwrócić uwagę przede wszystkim na ich krój. Są sukienki, które lubią podkreślać naszą talię, są takie, które zatuszują brzuszek. Mamy sukienki przeróżnej długości, z dłuższym, krótszym rękawem i warto mieć też większą różnorodność, jeśli chodzi o charakter tych sukienek. Przede wszystkim sprawdźmy ich kolorystykę, bo sukienka ubiera nas w całości i dobrze, żeby jej kolor podkreślał nasz typ urody. Zwróćcie też uwagę na tkaniny. Lubimy sukienki miłe, miękkie i wygodne, ale to te z lejących tkanin, bardziej kobiece, powodują, że nasza stylizacja jest znacznie bardziej elegancka. Po sukienkach proponuję, żeby zabrać się za koszulę. No właśnie, koszule też mają swój różny charakter. Znajdziecie tam oczywiście klasyczną białą i uważam, że w każdej garderobie powinna być biała, śnieżno-biała, klasyczna koszula. Może być to dopasowana w kroju, bardzo kobieca, a może być raczej zapożyczona z męskiej garderoby, bardziej oversize'owa. To wszystko zależy od charakteru Waszego stylu ubierania, od pracy, jaką wykonujecie. Czy lubicie odrobinę nonszalancji, czy lubicie ubrania luźniejsze od ciała, czy też stawiacie na klasykę i wolicie podkreślać własną sylwetkę. Zwróćcie uwagę na jakość koszuli, bo tutaj nie ma zmiłuj, tu nie ma kompromisów. Ten kołnierzyk musi być śnieżno-biały, mankiety również muszą być zadbane, sama w sobie koszula musi wyglądać jak niedawno kupiona. I myślę, że biała koszula, jeśli nie zainwestowałyście w taką dobrą gatunkowo, musi być tą częścią garderoby, którą wymieniacie regularnie, szczególnie wtedy, kiedy nosicie ją często do pracy i koszula sama w sobie stanowi bazę Waszych stylizacji. Ale pamiętajcie, że koszula to nie tylko biel, bo możecie znaleźć coś w odcieniach pastelowych. Jeżeli macie delikatną urodę, lubicie subtelne stylizacje, to stawiajcie na pudrowy róż, delikatne błękity. Błękitów jest teraz bardzo dużo, koszula nie musi być też gładka, może mieć delikatne prążkowania, a może być wzorzysta, bardziej romantyczna, w kwiaty. Pamiętajcie też, że koszule mają przeróżne tkaniny. Są sylwetki, które lepiej wyglądają w tkaninach lejących, takich lżejszych od ciała, luźniejszych, które świetnie wyglądają włożone w środek spodni albo spódnicy. Te koszule zdecydowanie pozwalają zrobić ciekawszą stylizację, ale być może lubicie coś bardziej klasycznego, formalnego i wtedy taka koszula o kroju bardziej męskim też się sprawdzi. Przejrzałyśmy już spodnie, spódnice, wiemy, jakie mamy sukienki, wiemy, ile mamy sukienek do pracy. Podejrzewam, że wiemy też, ile mamy sukienek koktajlowych i takie, które będziemy nosić teraz latem. Znamy swoje ulubione koszule, wiemy, czy brakuje nam idealnej, śnieżnej białej, czy potrzebujemy czegoś w odcieniach pastelowych. Możemy zabrać się za bluzki.
No i właśnie, bluzki to jest zdecydowanie temat rzeka, ponieważ bluzki dzielimy na takie, które są totalnymi basicami, to znaczy nosimy je pod marynarkę, nosimy je pod luźniejszy cardigan, często też po domu i tutaj warto mieć kilka takich bazowych podkoszulków na szerokich, cieńszych ramionczkach z krótkim rękawkiem, bardziej opinające sylwetkę elastyczne albo jerseyowe, troszkę luźniejsze. Warto wiedzieć, w jakich Wy czujecie się dobrze i sprawdzić przede wszystkim jakość tych podkoszulków. Znajoma ostatnio mnie zapytała, czy jest jakaś baza koszulek, które na pewno trzeba mieć w szafie. Oczywiście, przede wszystkim trzeba mieć biały t-shirt, ale nie każdy biały t-shirt będzie taki sam, to znaczy część z Was będzie dobrze się czuła w t-shircie, który ma dekolt V, inne będą lubiły t-shirty z dekoltem w łódkę. Ja na przykład lubię t-shirty klasyczne z okrągłym dekoltem i z krótkim rękawkiem. To już od Was zależy, który model t-shirtu lubicie najbardziej, w którym czujecie się najbardziej komfortowo. Warto, żeby taki biały t-shirt znowu bardzo dobrej jakości w szafie mieć i to też jest kolejna część garderoby, którą regularnie należy wymieniać. Poza białym t-shirtem fajnie jest mieć body, to znaczy rzecz, która będzie zawsze dobrze opinała naszą sylwetkę i niezależnie od tego, jaki macie noszony rozmiar, takie body będzie świetnie wyglądało pod luźniejszą marynarką. W związku z tym nie ma argumentu, że ja mam sylwetkę, która nie nadaje się do noszenia body. Warto jest wtedy mieć coś ciemniejszego, może troszkę z grubszej tkaniny, coś, co delikatnie wymodeluje naszą sylwetkę, ale body uznaję też jako część uzupełniającą naszą garderobę, jeśli chodzi o bluzki. Kolejny rodzaj bluzek, których wiem, że w szafie macie zazwyczaj mało, to są bluzki z lejących tkanin. I to już nie są koszule, tylko bluzki, które zakładamy przez głowę. One nie są rozpinane, chyba że mają jakiś delikatny akcent w postaci aplikacji, guzików, asymetrycznej góry. Pamiętajcie, że takie lejące bluzki będą świetnie wyglądały do zwykłych jeansów i spowodują, że Wasza stylizacja będzie taka trochę bardziej trójwymiarowa. To nie będzie bawełniany t-shirt, bawełniane jeansy i stylizacja nie będzie tak bardzo sportowa, tylko spowoduje, że stylizacja nabierze charakteru bardziej miejskiego, kobiecego, ale też modowego. Do Was znowu zależy decyzja, jaką paletę kolorów, jeśli chodzi o bluzki, lubicie. Czy wolicie gładkie, jednolite, klasyczne, czy wolicie postawić na jakąś szaloną aplikację, być może ciekawe wykończenie rękawów. Tutaj już nie ingeruję, bo kreatywność należy do Was i pomysłowość, i to Wasze inspiracje tak naprawdę będą decydowały o tym, jaki rodzaj bluzek jest dla Was najfajniejszy. Oczywiście pozbywamy się bluzek, których nie nosiłyśmy dłużej niż rok. Bluzki to są rzeczy, które nosimy właściwie codziennie, więc jeśli jakaś nie przypadła nam do gustu przez rok, to jest małe prawdopodobieństwo, że założymy ją w przyszłym tygodniu. Lepiej pozbyć się takich rzeczy i zostawić rzeczywiście kilka ulubionych bluzek, które będziemy nosić regularnie, które wynosimy i z czystym sumieniem wybierzemy się na zakupy.
Po bluzkach warto sprawdzić, jakie macie swetry. Swetry, sweterki, narzutki, blezery, to wszystko zależy znowu od tego, co lubicie. W mojej szafie znajdziecie na pewno więcej marynarek i to tych sportowych, luźniejszych niż swetrów. Swetry zostawiam raczej na zimę, na lato może zostawiam z 2-3, jeden przez głowę, dwa rozpinane i to absolutnie wystarczy, żeby taki sweter założyć na przykład na bardziej luźną sukienkę w stylu boho do cięższych butów. Jeden sweter przez głowę, który zakładam do spodni z wyższym stanem i jedna narzutka, dłuższa, którą traktuję na przykład w formie zamiast płaszcza czy letniej kurteczki. Wolę marynarki, bo one są według mnie bardziej ciekawe modowo, zdecydowanie potrafią stworzyć ciekawszą stylizację. Nie mamy już sytuacji, w której marynarka jest kojarzona tylko z częścią garderoby służbowej. To nie są już marynarki, żakiety od całych kompletów. Mamy przeróżne marynary, począwszy od tych oversize'owych w stylu lat 90., dłuższych, nawet do połowy uda, po marynarki krótsze, a la chanelki, które świetnie podkreślają talię i budują proporcje bardzo kobiecej sylwetki. Mam nadzieję, że w Waszej szafie znajdziecie także marynarki, które nosicie latem. W tym momencie możecie nosić te marynarki zamiast lżejszej kurteczki. Możecie zasłonić w ten sposób marynarką ramiona, jeżeli macie stylizację służbową do pracy, ale możecie założyć też marynarkę do prostego białego t-shirtu, jeansów, butów na obcasie i kopertówki na wieczór. Po marynarkach możecie zabrać się za przegląd okryć wierzchnich. To znaczy, mamy sezon wiosna-lato, więc na pewno będziecie musiały sprawdzić, jakie macie kurteczki. Czy jest tam jeansowa katana, biała, granatowa, w jasnym błękicie, a może jakaś pastelowa, bo w tym sezonie hitem będzie kolor fioletowy i widziałam już dużo katan właśnie w tym kolorze. Długość do połowy biodra, a może coś krótszego. Zwróćcie uwagę, który krój służy Waszej sylwetce i w którym Wy się czujecie komfortowo i w jakim Wasza sylwetka nabiera bardzo korzystnych proporcji. Sprawdźcie, czy katana jest dobra rozmiarem. Ona nie musi się zapinać, ale przede wszystkim powinna być dobra w ramionach i nie krępować Waszych ruchów. Poza kataną fajnie jest mieć jakiś lekki płaszczyk. Ja jestem fanką klasycznych trenchów, ale może być to znowu coś bardziej oversize'owego, związanego w talii, z większym, mniejszym kołnierzem albo z ozdobnymi pagonami, z szerszym rękawem, bo na przykład teraz mamy taką tendencję właśnie, że ten trencz jest mocno rozbudowany i często dłuższej długości, nawet do połowy łydki. Nieważne, który charakter wybierzecie, ważne, żeby jeden płaszcz taki mieć, bo on posłuży nam jako uzupełnienie naszej stylizacji wtedy, kiedy mamy ochotę założyć sukienkę, ale także możemy nosić taki trencz, jak zrobi się trochę cieplej, spod spodu mogą być shorty, może być jakiś luźniejszy sweter i znowu cięższe buty, na przykład w stylu kowbojki.
Chyba mamy ze sobą wszystkie elementy garderoby. Pozostaje nam przejść do dodatków, czyli buty, torebka, biżuteria. Zaczęłabym od butów i tutaj dokonała selekcji na sezonowość, to znaczy zostawiamy buty, które będziemy nosiły przez wiosnę, lato i zostawiamy buty, które nie wyglądają i nie są zniszczone. A jeśli to jest nasza ukochana para butów, to oddajmy je do szewca w ramach renowacji. Kolorystyka butów ma znaczenie, warto mieć takie, które będą miłym akcentem, mocnym akcentem kolorystycznym do stonowanych stylizacji i kilka par klasycznych w czerni, w beżu, może coś w pudrowym różu. W zależności jaką macie kolorystykę w szafie, fajnie, żeby były buty, które uzupełniają je, ale takie też, które są mocniejszym akcentem. Torebki, tutaj też jest pewna sezonowość, to znaczy są torebki, które chętniej nosicie zimą i nie ma sensu ich trzymać przez najbliższe miesiące razem z Waszą garderobą wiosenno-letnią, ale zostawcie te, które przydadzą się i uzupełnią Wasze letnie stylizacje. Jeśli chodzi o biżuterię, warto jest dokonać decyzji, czy wolicie biżuterię w złocie, czy w srebrze i trzymać się tego systematycznie, bo dzięki temu będziecie miały pewność, że ta biżuteria uzupełnia Wasze stylizacje. Pamiętajcie, że lepiej jest mieć w szafie mniej rzeczy, ale takich, które lubicie, w których lubicie się oglądać i które sprawiają Wam przyjemność. Za duża ilość garderoby powoduje miszmasz w szafie i przez to nie mamy chęci bawić się modą i tworzyć nowych stylizacji. Pamiętajcie też, że w trakcie przeglądu szafy warto jest robić tą listę zakupów na najbliższy czas, bo to spowoduje, że Wasza szafa będzie świadomie rozbudowana i będziecie mogły tworzyć coraz więcej ciekawszych stylizacji. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do samodzielnego przeglądu szafy. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które wskazówki są dla Was najbardziej praktyczne i czy skusicie się na ten przegląd szafy. Do zobaczenia niedługo.